Nie ma. Te, te, te. Fajna piosenka. Jakaś kościelna, kurwa. Minichowa. O, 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 o. Spokój już. Przestali drać mordę. Tu jeden do, down jest ten. Skośny oki, kurwa, jakiś yeti. O, co loda się robi? Tak stękasz? Nie wiem, co tam robicie. Ja stąd się ulatniam. Rozpierdala mnie taki budynek, że nie ma jak do niego wejść. Nie ma drzwi żadnych, tylko jakimiś kurwa górami trzeba powchadzać. Oknami trzeba wchodzić. No ja tu nie widzę żadnych drzwi. Tu nic nie widzę, tu też nic nie widzę. Zobaczę, co tu jest. Gaz. Maxet. Dobra, wczytałem. Po chuj mam łazić co razy. Pamięcia. <clears throat> O! O! Nie uciekniesz mi, skurwielu. Tu jest wyjście. Ma jacka czy nie ma? <clears throat> Nie masz. <clears throat> Dobra, pozamiatane, kurwa. Ale japę otworzył. Uuuu. Chuj, tak mało amunicji było. Z czego tu strzelać? Może o z tego. O z tego. O, o, o. <clears throat> Dobra. Gdzie teraz biegnąć? Biec! Kurwa mać! Dychaj chuju. Ten dobry, przebija praktycznie kamizelkę. Albo w głowę trafia. Nie, w głowę to nie raczej. Co tu jest? Flak jacket. O kurwa. Ale zjebałem akcję. Chyba pozamiatane. Nie. Pierdalaj ode mnie, kurwo. Buraczana. Ja pierdolę. Jakie jebane buraki. Dobra, trzeba tędy teraz iść.
O, jest debil. No nie, kurwa. Checkpoint, dobra, zrobione wszystkie te downy. Kurwa! Flak jacket. Pozamiatane. Tu chyba nic nie ma, nie pamiętam dokładnie. Kiedyś grałem. O, coś, może broń jakaś? P K, co to było? To jest chyba karabin jakiś. A, to już wiem chyba który. Ten standardowy, o ten. No wypierdalać ode mnie. <clears throat> Nie chcemy się z wami debila leczyć. Się zajoba. <clears throat> Gdzie ja poszłem? Kurwa. A może to tu trzeba iść? No, to tu. No, zostaw tego kurwa <clears throat> wieśniaka biednego. Niech spierdala. O, tu jesteś. Kto strzela? Nie strzelaj we mnie! Bo zginiata! Bo zginiesz, kurwo. O, to ci dobre. Taka doktorek. Kto? Gdzie? Kurwa. No, blać jebane. Chuj. No, dawaj główkę, chuju. No kurwa! Jeszcze ten pierdolony shotgun, no. Gdzie jesteś, skurwielu? Żryj to, kurwa. Flak jacket, jakby co. No jebany ty. Kurwa! No ty kurwo! Jebany chuj! Kurwa, trafię w tą głowę, zajebie! Jak trafię, ja... No kurwa twoja mać! Dawaj ku kurwa głowę kutasie jebaną! Mogło być i nogi, no. Jebany. Frajer. Ile tam pisało, bo się aż wkurwiłem taki. Taki się wkurwiłem. Taki byłem wkurwiony, że aż się wkurwiłem. Spierdalaj z tą pukawką. W dupę se to pompę wsadź, kurwa. O, zaraz mnie zdejmie jeszcze.
Pierdol się. Zapuszczamy sobie z tego karabinku. I teraz tu pewnie będzie ich. O kurwa! Łychaj! No jak ty strzelasz, kurwa? Strzelaj, kurwa, bo zginiesz, debilu! Ja pierdolę. Ale łomne kurwy. Bo flak jest. Najgorzej jest to, że potem zawracać będzie trzeba jakby coś. Wejście smoka, kurwa. Kurwa, źle to zrobiłem. <clears throat> Co to jest? Shotgun. No wchodź, kurwa, modli się. No zdychaj, kurwa! Egzekucja! No. Wchodzimy. Pozamiatane. Którędy tu iść? Tamtędy czy tędy? Może tędy pójdziemy. Mam jakiś ten? Pierdalaj. Karty nie mam.